Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Michał Trusz. Zapraszam na moją wystawę do Galerii Schody, która mieści się przy ulicy Nowy Świat 39 w Warszawie. Wystawa nosi tytuł Powidoki czerni i będzie można ją oglądać od 22 kwietnia do 28 kwietnia 2011 roku. Jakiś czas temu oglądałem pierwszą reklamę telewizyjną w 3D do oglądania przez okulary anaglificzne. Po obejrzeniu tej reklamy przypadkiem spojrzałem na swoje obrazy i okazało się, że obrazy ożyły własnym, zupełnie innym, nowym, wspaniałym życiem. Zacząłem się zastanawiać, czy nie byłoby jakoś wspaniale i cudownie namalować takie obrazy, które będą właśnie w ten sposób oddziaływały na widza. Oczywiście nie będą obrazami 3D, bo to nie o to w tym chodzi, ale będą zmieniały się, patrząc na nie przez różnokolorowe filtry. Zacząłem eksperymentować z kolorem, zacząłem eksperymentować z filtrami. Wyszło mi, że najprzyjemniej i najłatwiej mózg ludzki dostosowuje się do koloru czerwonego i koloru niebieskiego, mówię o filtrach, okularach. I eksperymentując sprawdzałem, co się dzieje z tymi kolorami. One zazwyczaj dążyły do czerni albo do szarości, stąd nazwa wystawy Powidoki czerni, dlatego że patrząc na obrazy w tych okularach wydaje nam się, że one są monochromatyczne. Znaczy jak oczywiście patrzymy jednym albo drugim okiem, a jak patrzymy obydwoma oczami, to one zaczynają grać jakimś takim trójwymiarem, zaczynają wibrować te płaszczyzny. A więc myślę, że można spróbować i zaryzykować taki odbiór sztuki w zupełnie inny i niespotykany sposób.